Witam Was, z tej strony Bartek. Używam już tabletu firmy Lenovo, czyli Yoga Tablet dwa od kilku godzin, więc wyrobiłem już sobie kilka takich pierwszych spostrzeżeń na jego temat i dzisiaj właśnie w odcinku pierwszych wrażeń chciałbym się z Wami podzielić właśnie moimi wrażeniami na temat tego urządzenia. I zaczniemy od samego rozwiązania, które w zasadzie wyróżnia ten tablet na tle swoich konkurentów. Czyli mamy tutaj nóżkę. Generalnie jest to bardzo fajne rozwiązanie i bardzo mi się ono spodobało, że właśnie tablet możemy sobie w ten sposób umieścić na stole. Według mnie jest to bardzo wygodne. I co ciekawe, ta nóżka się wygina o takie sto osiemdziesiąt stopni powiedzmy. I co ciekawe, mamy tutaj taki otwór, dzięki któremu możemy sobie również w ten sposób jakby zawiesić tablet na ścianie. No akurat tego rozwiązania nie zamierzam sprawdzać, bo nie wiem, po co miałoby mi się to przydać. Tutaj mamy również port na kartę SIM. I tak, plecki urządzenia są wykonane z cieka-, z ciekawego plastiku. Ma on fajną teksturę, więc nie powinien on się rysować ani zbierać większych zabrudzeń. A sama nóżka, o której Wam przed chwilą opowiadałem, jest wykonana już z aluminium. Tutaj na tyle mamy informację, że urządzenie posiada procesor Intela i mamy tutaj czterordzeniowy procesor Intela o taktowaniu jeden i osiemdziesiąt sześć setnych gigaherca. Co do przodu urządzenia mamy tutaj kamerkę do wideorozmów lub zdjęć i tutaj mamy również dwa głośniczki stereo i muszę Wam powiedzieć, że grają one całkiem ciekawie, ale również nie pokusiłbym się o porównywanie ich do Boom Sound od H T C, ponieważ już tutaj uważam, że na starcie by przegrały. Przez tą nóżkę mamy tutaj takie zaokrąglenie jakby tego urządzenia i tutaj umieszczono przycisk power, czego również nie rozumiem, ponieważ najczęściej jest mi najwygodniej używać tablet właśnie w tej pozycji. I niestety przycisk power często udawało mi się wciskać właśnie jakimś ruchem dłoni. No, no oczywiście to trzeba pewnej siły użyć i przypadkowo to się nie zdarzy, ale sam fakt mnie trochę denerwuje, a jeśli już trzymamy tablet w ten sposób, bo również w ten sposób możemy go używać, to niestety tutaj ciężar tej jakby końcówki, gdzie mamy umieszczoną nóżkę, już jest dość wysoki i również dość niewygodnie się korzysta z tego tabletu. Tutaj mamy umieszczone gniazdo jack i generalnie co do samego wy-, wykonania uważam, że jest ono naprawdę bardzo fajnie zrobione i bardzo fajne. Mamy tutaj spasowanie materiałów na tym urządzeniu i mamy właśnie połączenie aluminium, szkła, a także całkiem przyjemnego tworzywa sztucznego.
Co do samego systemu, tutaj widzieliście lock screen i muszę Wam powiedzieć, że ten system jest w pewnym sensie kopią iOS siedem lub osiem, bo, bo wiele rozwiązań, wiele funkcji, a w zasadzie wizualnych wrażeń już gdzieś widziałem właśnie, czyli w iOSie, począwszy od tego jakby wysuwanego z dołu Control Center, jak to się nazywa w iOS. I tutaj mamy podobne rozwiązanie, nie możemy niestety tych przycisków edytować, przynajmniej ja takiej opcji nie znalazłem. I mamy tutaj Wi-Fi, G P S, uśpienie, auto obracanie, Bluetooth, samolot, wiele okien i dźwięk Dolby. Tutaj mamy sterowanie jasnością, możemy przejść do aparatu, na ekran blokady, rzut ekranu, wykonać, przejść do ustawień i mamy tryb Lenovo i to jest akurat całkiem ciekawa opcja, ponieważ tablet właśnie w trybie automatycznym potrafi wykryć, w jakiej pozycji jest tablet i odpowiednio dostosować nam ekran, ale również możemy to sobie ustawić ręcznie, jak możecie zobaczyć. I tak, co do samego systemu, niestety nie mamy tutaj App Drawera i ja niestety takiego rozwiązania wręcz nienawidzę i uważam, że jeśli Android, to musi być tutaj jakikolwiek chociaż App Drawer, ponieważ wszystkie ikonki od aplikacji, jakie mamy zainstalowane, po prostu mamy wyrzucone na ten nasz home screen i czasami jest ciężko już nad tym zapanować, kiedy mamy wiele aplikacji, ale możemy sobie tworzyć foldery bez problemu, które wyglądają tak samo jak w iOS. Też tego nie rozumiem, zmarnowanie trochę miejsca na ekranie, ale mniejsza o to. Sama belka powiadomień, również gdzieś to już widziałem, iOS siedem, powiem jeszcze raz, ale sama funkcjonalność jest jak najbardziej do przyjęcia. Tutaj możemy sobie, jak mogliście zobaczyć, usunąć wszystkie powiadomienia jednym kliknięciem i tutaj mamy taki efekt jakby szkła zastosowany, że tak lekko nam się wszystko przebija. Co do samej płynności działania, na razie nie zauważyłem większych lagów, ale drobne spowolnienia animacji zdążyłem już zobaczyć, tym bardziej to otwieranie folderów. Dla mnie powinna być ta animacja minimalnie chociaż płynniejsza, a tutaj niestety tak niemiło według mnie się otwiera. Lenovo dało nam tutaj też do dyspozycji opcję multi-window, która niestety nie ma bogatej bazy aplikacji i to jest naprawdę wszystko, co możemy sobie wrzucić właśnie do multi-window, czyli możemy wrzucić pocztę, galerię, Chrome, przeglądarkę plików, kalkulator, oglądanie filmów, jakaś przeglądarka od Lenovo. Kiedy klikniemy sobie edytuj, niestety więcej aplikacji tutaj dodać nie możemy. Samo rozwiązanie również nie jest tak bogate w różne funkcje, jak to się ma na przykład w Samsungu, kiedy odpalimy sobie dwie aplikacje. Oczywiście możemy bez problemu się pomiędzy nimi przełączać, ale niestety kiedy klikniemy na to kółeczko, w zasadzie nie mamy tutaj jakichkolwiek opcji oprócz tego, że możemy sobie zamknąć dane okienko. Interfejs ostatnich aplikacji. No to już jest wierna kopia iOS-a, naprawdę, no, wygląda tak samo, ale nie mamy tej funkcji, że możemy dwoma, dwoma palcami sobie wyrzucić dwie aplikacje naraz. Taki szczegół można powiedzieć.
Generalnie wszystko na razie działa całkiem płynnie. To, co mi się również nie spodobało pod względem wizualnym, to widgety Lenovo, te takie natywne, które mamy tutaj zainstalowane. No niestety one wizualnie mi nie podchodzą, ale wiadomo, to jest kwestia gustu, więc nad tym dłużej nie będę się zatrzymywał. I tak jak Wam mówiłem o tym aparacie, to już sobie schowam może naszą nóżkę i pokażę Wam, o co tutaj mi mniej więcej chodzi. Generalnie najwygodniej, tak jak Wam powiedziałem, jest trzymać tablet w ten sposób, a kiedy trzymamy go w ten sposób, to po prostu kiedy go w ten tak złapiemy, po prostu to <laughs> zakrywamy całe oczko aparatu i zdjęcie wygląda właśnie tak, że zrobiliśmy sobie zdjęcie naszej ręki. I to niestety rozwiązanie mi się bardzo nie podoba i uważam, że aparat powinien być umieszczony tutaj gdzieś na górze z tyłu, a nie tak właśnie na dole przy tej nóżce, więc to rozwiązanie również, tak jak Wam powiedziałem, mi się nie podoba. Ale reszta rzeczy generalnie jest całkiem w porządku, to działa wszystko płynnie, aplikacje uruchamiają się tak jak powinny, ale zauważyłem też pewną przypadłość i nie wiem, czy to jest zależne od mojej sieci Wi-Fi czy routera, że co jakiś czas muszę właśnie wyłączyć i włączyć Wi-Fi, ponieważ mimo że mam dostęp do sieci, po prostu mi wyskakują we wszystkich aplikacjach komunikaty, że nie mam połączenia sieciowego, mimo wszystko, kiedy jestem właśnie podłączony do mojej sieci Wi-Fi. Sprawdzę to też na, na innej właśnie sieci, więc wtedy Wam powiem w recenzji, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, myślę, że w kwestii pierwszych wrażeń z Lenovo Yoga Tablet dwa to będzie na tyle. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.